Siema! Dzisiaj zagramy sobie na Xboxie. Yy, jesteśmy, jak widzicie, już na spawnie, tam gdzie się odrodziłem. Yy, I tu widzicie, nie wiem, czy będzie link do pobrania, do Xboxa do pobrania. Nie, zobacz, jak nie będzie, to dodam później może. Zobaczy się. Tego jeszcze nie wiem dokładnie. Najpierw sobie pościnamy drewna trochę. I tak, dzisiaj będzie taki króciutki odcineczek. Oczywiście tak, tak słab. Yy, tak, króciutki. Yy, będą, będzie taki jakby let's play na serwerach i na tym. W serwerach to będzie z moim kuzynem. Znaczy z moim, o, kuzynem, no. Będzie. Będzie z moim kuzynem i tam chwilę się weźmie. Jak się skończy filmik, a ja nie powiem pa, to przerażam, bo nie wiem, kiedy się skończy. W każdej chwili może się skończyć, a tego to ja już nie wiem. No. Na razie chyba trzy minuty to będzie lecieć. Nie wiem, zobaczy się. Dobra, lecimy po jakąś wioseczkę szybko. O, ptaszka. O, o, no. Bo mam grę, będziemy grać na łatwym, oczywiście, nie będziemy. Będę taki jak polski pingwin. Dobrze. Weźmy sobie ptaszka, oswoimy. Fucking bitches! Shit, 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 shit. Nie lubi mnie, nie lubi mnie. Fuck. Jak mnie nie lubi? Niedobry, niedobre jedzonko, niedobre jedzonko mi dali. Więc chciałbym zjeść moja. Dobra, tyle wystarczy drewna. Tyle drewno było dużo. Wykopmy sobie troszeczkę kobla. Zróbmy sobie crafting table. Tak, zrobię jeszcze od razu po patyczkach. Dobrze, weźmy. Jeszcze weźmy jednego na kilof. Okej. No. Od razu zrobię pauzę, jak będzie koniec. No. To weźmy sobie, wykopmy trochę jeszcze tego irona. Póki jest. Zawsze się iron przyda nam. Dobra, tyle na razie chcę. Wykopmy też trochę jeszcze kamienia. I tu chyba zakończymy. Nie wiem, zobaczę. Tu chyba zakończymy odcinek, bo nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Zobaczę, zobaczę. No, zobaczę. No. Na razie to tyle. Nigdzie. Jeszcze może będę grał na serwerach. Taki z kimś, nie? Na pewno będę grał. Na pewno. No, ale na razie to tyle. Pa, pa, para.